W tym odcinku chcę Ci opowiedzieć, że wcale nie musisz być miłym, fajnym facetem, żeby mieć fajne relacje. Powiem Ci nawet więcej. Bardzo często, kiedy jesteś miłym i fajnym facetem, masz relacje, które z Twojej perspektywy, jak tak się dobrze zastanowisz, są zupełnie do dupy. Ja nazywam się Jacek Masłowski, prowadzę Fundację Masculinum i Instytut Zdrowia Psychicznego Masculinum i jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej, czym się zajmujemy, kliknij w link na dole i poczytasz o tym na naszej stronie. Zapraszam. Przypomnij sobie czas, kiedy miałeś osiem lat, dziesięć, a może dwanaście. Kiedy zobaczyłeś swoją smutną mamę. Kiedy pierwszy raz usłyszałeś od niej o jej problemach, kiedy zobaczyłeś jej łzy. Prawdopodobnie wtedy podjąłeś w sercu decyzję, że bardzo chciałbyś, żeby była szczęśliwa i jako dziecko, wierząc w to, że możesz wszystko, postanowiłeś ją uszczęśliwić. Mijały lata, ale niewiele się zmieniało poza jedną rzeczą. Twoja mama w dalszym ciągu była smutna, była nieszczęśliwa i w dalszym ciągu to widziałeś. Kiedy wychodziłeś w świat dorosłych, kiedy stawałeś się młodym mężczyzną, zaczynałeś funkcjonować w relacjach z innymi ludźmi w bardzo specyficzny sposób. Prawdopodobnie rozwinąłeś coś, co nosi nazwę syndromu miłego faceta. Nie jest to naukowa nazwa, ale pewien opis sposobu, w którym bardzo często współcześnie funkcjonują mężczyźni i ten sposób okazuje się być dla nich niezwykle toksyczny. Syndrom miłego faceta ma to do siebie, że bardzo komplikuje życie zarówno mężczyzn, jak i osób, którzy są z nimi związani. Pozornie na początku może to wyglądać na coś naprawdę bardzo fajnego. Zresztą sama nazwa mówi o tym, że jest to miły facet. Któż z nas nie chciałby mieć kontaktu z miłymi ludźmi, z takimi, z którymi można się czuć bezpiecznie, którzy są uśmiechnięci, którzy z chęcią spełniają nasze oczekiwania. Mało tego, nie dosyć, że je spełniają, to jeszcze często odgadują i zanim ty pomyślisz, że masz to oczekiwanie czy taką potrzebę, to ten mężczyzna jest już w drodze do tego, żeby tą twoją potrzebę jeszcze nieodkrytą zaspokoić. Wychodząc z takiej relacji z mamą, która została opuszczona przez jej partnera, bardzo często twojego ojca, mogłeś natknąć się na jeszcze dodatkowe źródło, które wpłynęło na to, że rozwinąłeś u siebie taki syndrom, mianowicie narracja, w której się wychowywałeś, że bycie agresywnym jest nie okej, że chłopaki mają być grzeczni, mili i tak dalej, i nie biegać. Jeżeli popatrzysz na to wszystko razem, jest równie duże prawdopodobieństwo, że syndrom miłego faceta, który rozwinąłeś, jest odpowiedzią, pewną strategią, którą przyjąłeś po to, żeby zamaskować swoje niskie poczucie własnej wartości.
Niskie poczucie własnej wartości, które sprawia, że nie wierzysz w to, że taki jaki jesteś, to kim jesteś, może być przez kogokolwiek akceptowane i szanowane. Dlatego masz tendencję do starania się, do zabiegania, do bycia kimś, kto musi sobie zasłużyć. Dzięki takiej formie funkcjonowania będziesz dążył do tego, żeby uzyskać akceptację u ważnych dla ciebie osób. Nie tylko w relacjach z kobietami, choć tam bardzo często następuje kulminacja tego syndromu.
Wiecie co? Właśnie nagrywamy kolejne odcinki na mój kanał. I to mam do was taką prośbę, żebyście ten kanał zasubskrybowali, bo dzięki temu pomożecie mi w rozwoju tego kanału i te treści może trafią właśnie do tych mężczyzn, którzy bardzo ich potrzebują, a sami mogą na nie nie trafić. Z góry dzięki, Jacek.
Będziesz miał trudność we wchodzeniu w konflikty. Raczej będziesz ich unikał, ponieważ konflikty będą ci się kojarzyły z potencjalnym zagrożeniem utraty relacji, co jest dla ciebie niezwykle trudne. Taki rodzaj funkcjonowania jest niczym innym, tylko funkcjonowaniem za pewną maską, za pewnym rodzajem udawania. Nie jesteś autentyczny i bardzo byś nie chciał, żeby ludzie, którzy są dla ciebie ważni, odkryli, jaki jesteś naprawdę. To, że nie jesteś autentyczny, wyraża się między innymi w taki sposób, że nie pozwalasz sobie na to, żeby wyrażać swoje potrzeby. Bardzo często możesz ich nawet nie znać. Nie pozwalasz sobie również na to, żeby okazywać emocje, które w tobie w danym momencie mają miejsce, dlatego że wyrażenie tych emocji również możesz potraktować jako coś zagrażające relacji, o którą przecież tak bardzo się starasz. To wszystko właśnie sprawia, że osoby, które patrzą na ciebie tak na dobrą sprawę, nie wiedzą, kim jesteś. Nie wiedzą, kim jesteś i nie są w stanie cię poznać, przez co tym bardziej trudno ci jest uzyskać z ich strony akceptację, no bo przecież kogo mają zaakceptować, skoro nie widać, kim jesteś. Ta strategia oparta jest również na czymś, co brzydko brzmi, no ale w istocie takie właśnie jest, na manipulacji. Czyli na takim rodzaju wywierania wpływu na inną osobę, żeby dzięki tym zachowaniom, które pokazujesz tym osobom, uzyskać z ich strony uznanie, uzyskać z ich strony wdzięczność. Zobacz, ja tak bardzo się staram, ja tyle dla ciebie robię, więc masz kapitał, masz pewnego rodzaju zobowiązanie, żeby mi to w przyszłości oddać. Słuchajcie, w mojej pracy gabinetowej dosyć często spotykam się z mężczyznami, którzy mają syndrom miłego faceta. Strategia, którą przyjmują na dłuższą metę, bardzo negatywnie wpływa na ich życie, ponieważ wiąże się z gigantyczną frustracją. Frustracją, którą no, nieświadomie, ale sami sobie fundują. Frustracja, która polega na tym, że z biegiem życia w relacjach, w których są, ich poziom niezaspokojonych potrzeb relacyjnych jest gigantyczny.
Bardzo często stosują taką strategię, że dany mężczyzna na przykład w relacji z partnerką stara się dbać o jej potrzebę w taki sposób, w jaki sam chciałby, żeby ta partnerka zadbała o jego potrzebę, przy czym on tego nigdy nie mówi wprost, on tego nigdy nie wyraża. Liczy na to, że ona się domyśli, że być może jej zobowiązanie sprawi, że ona poczuje się zachęcona do tego, żeby odwzajemnić w taki sam sposób. Jak powiedziałem, bardzo rzadko się to dzieje i finalnie na ogół wpływa to negatywnie zarówno na jakość życia tego mężczyzny, jak i na jakość relacji, którą on tworzy. W jaki sposób można by popracować nad syndromem miłego faceta? Co warto wziąć pod uwagę, jeżeli chciałbyś wyjść z tego zakręte, zaklętego kręgu, z tego ronda, po którym jeździsz przez większość swojego życia? Pierwszą, najważniejszą rzeczą jest uświadomienie sobie schematu, który kieruje twoim sposobem funkcjonowania w relacjach, czyli tego schematu, który tu właśnie omawiamy, syndromu miłego faceta. Druga rzecz, bardzo ważna, to jest nauka stawiania granic i mówienia nie. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę z tego, że nauka nie polega na tym, że usłyszysz teraz ode mnie na YouTubie mów nie i stawiaj granice i sprawa załatwiona. Będziesz musiał po drodze pokonać bardzo dużo oporów emocjonalnych, które związane są z pewną matrycą relacji, w których się wychowywałeś. Ale dopiero dzięki temu będziesz w stanie przejść do trzeciego ważnego punktu, który wyzwoli cię z funkcjonowania w syndromie miłego faceta. To jest bycie autentycznym. Czyli przede wszystkim ta autentyczność jest możliwa dzięki samoakceptacji. Pamiętasz, jak powiedziałem, że prawdopodobnie masz niskie poczucie własnej wartości? Czyli masz jakiś rodzaj przekonania na swój temat, który oczywiście ma swoje źródło w tym, jak ludzie zachowywali się, ważni dla ciebie ludzie kiedyś zachowywali się wobec ciebie i to sprawiło, że zacząłeś myśleć o sobie na przykład nie zasługuję na miłość, albo jestem niewystarczająco dobry, albo to mi się nie należy. I dzisiaj twoja praca będzie polegała na tym, żebyś poznał siebie, zobaczył, kim naprawdę jesteś i zaczął siebie akceptować takim, jakim jesteś. Tak naprawdę dopiero dzięki temu odkryjesz całą masę różnych swoich potrzeb, emocji, przekonań, za którymi będziesz mógł podążać i to sprawi, że wyzwolisz się z właśnie z tej maski, z tego udawania. To z kolei pozwoli ci na spotkanie ludzi, którzy widząc to, kim jesteś, zareagują inaczej, niż mówi ci o tym stare przekonanie. Wiem, że to może brzmieć skomplikowanie, ale ta droga do wyjścia z syndromu miłego faceta w dużej mierze polega na porzuceniu, a najpierw ich odkryciu, negatywnych przekonań, które są bardzo głęboko w tobie zakorzenione. Zobaczysz, że w trakcie pracy Jest spore prawdopodobieństwo, że część osób, z którymi jesteś w relacji, zacznie to sabotować, co robisz, ponieważ nie będzie im się zgadzało ze schematem, w którym oni z kolei funkcjonują ze sobą. Wielu mężczyzn mówi, no tak, dobrze, ja wyjdę z tego syndromu miłego faceta, no ale jak to wpłynie na moje relacje? Prawdopodobnie wpłynie to na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że niektóre z nich stracisz, dlatego że one oparte były na czymś, co przestaje, a właściwie teraz sobie już zdajesz sprawę, że od dawna nie spełnia podstawowej zasady zdrowych relacji, czyli takiej zrównoważonej wymiany, ale ta przestrzeń, która się pojawi, ona zaowocuje tym, że pojawią się inni ludzie, z którymi zbudujesz relacje oparte na zupełnie innych zasadach. Na takich zasadach, że ja jestem ważny i ty jesteś ważna czy ważny i my nawzajem potrafimy się ze sobą komunikować w zdrowy sposób. Drugi motyw, który bardzo często się pojawia, kiedy zaczynasz pracować nad syndromem miłego faceta, to to, że osoby, z którymi jesteś blisko, one również otrzymują impuls do tego, żeby zacząć pracować nad sobą i budować komplementarnie z tobą nową jakość relacji. Przypomina mi się taka piosenka Perfektu, a w niej takie słowa. Naprawdę fajny facet przyszedł z tobą tu. Nie musisz być fajnym facetem. Ważne, żebyś był autentycznym mężczyzną i pozwolił światu sobie z tym poradzić. Czego ci z całego serca życzę.